No to zaczynamy! Kto kim będzie? Uhoho! Kim ja jestem? <laughs> A dobrze się składa. Mam zmutowany mikrofon i zostałem właśnie impostorem. I gram z przyjaciółmi. Oni mnie teraz nie słyszą, każdy ma mikrofon wyciszony. No i jedni są oczywiście crewmate'ami, crewmate'ami, ja jestem impostorem, ale teraz słuchajcie, będę oszukiwał. Ja jako impostor sprzątnę ciała i je ukryję. Będę oszukiwał wszystkich przyjaciół, zobaczycie jakim sposobem. Oglądajcie samego końca, bo będzie bardzo ciekawie. No i kliknijcie łapeczkę w górę, pamiętajcie o łapeczce w górze i subskrypcji, zostawcie subika teraz, możecie kliknąć subskrypcję. A teraz idziemy jako impostor, udawajmy, że robimy jakieś tam taski. O, na kamerach, mogę wejść na kamerę i zobaczyć, gdzie... O, Alek tam biegnie. Dobra, na kamerach widziałem tylko jedną, o, druga, teraz tam Patty biegnie, teraz tam kot, o, sporo osób widzę na kamerach. Teraz schodzimy z tych kamer, idziemy zobaczyć, kto gdzie jest. U, tutaj stoi, ej, idealnie to będzie. Tylko koło wentów, nie wiem, czy go killnąć. Koło wentów będzie średnio chyba, nie? No, poczekamy, aż on zejdzie i go walnę wtedy sepka. I ukryję, ukryję jego ciało, zobaczycie w jaki sposób. O, o, czekaj, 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 czekaj. On koło wentów się bardzo kręci. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Dobra, teraz rozwaliłem teraz sepka w piękny sposób i zobaczcie, on jest tak na rogu, na styk bym powiedział. Teraz sprzątamy jego ciało. Normalnie je ukrywamy. Patrzcie, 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 to będzie idealnie. Musimy dobrze, bardzo dokładnie stanąć. Kliknijcie widzowie łapeczkę w górę, pamiętajcie o tym teraz, a ja to ukrywam i... Jest! Nie ma! Idealnie! Widzicie to? No tam coś białego troszeczkę minimalnie wystaje. O, o ale akurat... Dobra, patrzymy.
Siema, SmileSlow.
On, ee, on powiedział do mnie siema, to czekaj, odmutuję mikrofon. Uwaga, pyk, dobra. Siema, siema Alek.
Siema, ja, ja tu zadanie robię.
A, robisz taska, ja se stoję, odpoczywam. Nic z tego.
Okej, okej, okej.
<laughs> Dobra, ty se... A tam masz taska? O, nie, nie wiedziałem.
No, muszę przyciski w kolejności klikać. Czekaj, tu, tu i tu.
Aha, dobra, okej, ciekawe, no.
Dobra, to lecę dalej.
Ja, dobra, no, na razie. <laughs> O, Patty. Dobra.
Hej, SmileSlow, co ty tu robisz?
O, cześć, cześć.
Czemu ty stoisz?
No ja stoję, na razie nic nie robię, bo muszę coś zrobić innego.
A, dobra.
W sensie...
A, dobra, dziwne jakieś.
Laga mam. <laughs> Laga mam. Oni się nie domyślają, nie widzą tego po prostu ciała. Ja stoję w miejscu i ukrywam ciało, więc oni tego ciała nie widzą. O, teraz szyba jakaś przebiegła, teraz villager, dobra. Zobaczymy, czy oni to zobaczą. Oni akurat nie gadają, bo nie mają mikrofonu. Patrz, patrz, chodzi, chodzi, patrzy, ale nie widzi tego. <laughs> Przeszedł i sobie poszedł dalej. Patrz, nie widzą tego. Oni sobie normalnie robią taski. Ja stoję i niby, wiecie, nie wiem, mam laga, udaję coś. Oni tego nie widzą. No, pa, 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 pa. Zaraz stąd ucieknę, czekajcie, czekajcie. Dobra, stoję sobie dalej w tym miejscu. <laughs> Ale muszę się zaraz jakoś ewakuować. A wy widzowie teraz możecie też wejść na mój sklep smajslow kropka p l. Mam fajne czapki i szaliki. Takie właśnie minka jest haftowana, trwała, dobra jest jakość. Tak samo mam szaliki, zestaw promocyjny, zestaw, zestaw zimowy akurat jest w dobrej cenie. I też mam nawet skarpetki, więc możecie wbić, zobaczyć, tutaj wam pokazuję w kamerce elegancko. Nawet mam też zeszyty, jak akurat chodzicie do szkoły, to też jest fajny zeszycik, wpadajcie zobaczyć. A ja teraz stoję na ciele i, i na razie... O, ktoś coś zreportował, co to jest? Ej, ktoś, kto to puścił? Alek!
Ej, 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 Słuchajcie, ja, ja, mnie Patty goniła cały czas. Ja bym ją na nią zagłosował. Cały czas za mną łaziła.
Co?
No a nie?
No chyba zwariowałeś, to nie ja.
No słuchaj, ja taski robię, a ty biegasz za mną
Co jest?
No może ty,
Oni zrzuc...
cały czas.
ty tylko specjalnie tak mówisz.
On... On zrzuca winę na Patty iks de.
Ja nawet nie wiedziałem, że ty byś cokolwiek robiła, tylko stoisz za mną, nic więcej.
A to ja, a to ja.
Co ty widziałeś niby villager, to... Nie, wy jesteście podejrzani jacyś.
<laughs> Ej, kto to zrobił? Halo? Słyszycie mnie?
To nie ja, to naprawdę nie ja. Ja myślę, że, że to villager albo Alek.
Nie, ja głosuję na Patrycję, ty nie gadaj tyle, bo się wkopujesz bardziej.
Dobra, ja głosuję na ciebie.
Ej, na Patrycję? Kto to był? Kto to, kto to był?
Odwdzięczam się.
Ja na Patrycję daję.
Kto to był?
Ta jasne, ja tego nie zrobiłam.
Kot napisał Patty sto procent, villager to Patty.
Gło...
Jak sto procent? Jakie sto procent? sto procent Alek, a nie ja.
Ta ja, no.
Ale na Patty zrzucałem winę.
Mhm.
Na Patty to leci iks de, wszyscy na
No czemu?
No to jeszcze na mnie głosujesz?
Patty.
Aha, fajnie, no.
Ej, dobra, ja nic nie widziałem, ja, ja stałem w miejscu, miałem laga.
No ja na ciebie, odwdzięczyłam się.
No i patrzcie teraz, patrzcie teraz.
I co?
A mówiłam wam, nie gram z wami, wy nie umiecie.
Nie jest impostorem. Nie jest...
No to po co biegasz za mną?
Nie jest impostorem. Alek, co ty jesteś podejrzany, bo ty zgłosiłeś.
No ale nabiegała za mną.
Dobra, idziemy dalej. No to było bardzo dziwne. Alek zgłosił na Patty, bo Patrycja cały czas za nim biegała. On myślał, że jest impostorką, a to właśnie ja. Mam zmutowany mikrofon, ja czasami oni mnie słyszą, czasami nie. No i to jest oszukaństwo już dla mnie i ja to zaraz wygram. Dobra, tylko muszę teraz drugie ciało walnąć, a oni zaraz też robią taski. Musimy szybko się pospieszyć. Dobra, idziemy na prawą stronę sobie tędy. Dobra, muszę, muszę kogoś rozwalić w takim idealnym miejscu, żeby to ciało sprzątnąć, żeby ukryć. A czekajcie, idziemy tutaj na prawo. Dobra, o nie, zrobili jakiegoś taska. No, Patty już się wkurzyła?
User disconnected from your channel.
Patty się wkurzyła! Ej, left the game normalnie. Patrycja wyszła, ale się zdenerwowała. Dobra, idziemy dalej. Patrycja wkurzona, ale nie poddajemy się, muszę kogoś rozwalić. O nie, bo taski, taski, za dużo tasków poważnie. Dobra, idziemy teraz tutaj. Czekaj, tu nikogo nie ma. Dobra, idziemy na lewo. Ty, gdzie oni się wszyscy poukrywali? Ty, nie ma nikogo, co jest, serio? Dobra, idziemy tutaj. Na kamerach też nikogo. O, o dobra, szyba biegnie. Czekaj, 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 czekaj. Puf. Dobra, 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 dobra. Teraz zakrywamy, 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 zakrywamy. Uuu. Czekaj. Dobra, jest, idealnie, dobra, mamy, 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 mamy. <laughs> Jest ciało zakryte. Dobra, oj, <clears throat> cześć Alek.
E, Co, co, co się dzieje?
Nic, powiedziałem tylko cześć Alek.
A, a czemu tak stoisz tu?
No, laga mam, w sensie, no nie, no nie, no zaraz, zaraz ruszę, w sensie, a co, stać nie mogę?
Znowu laga masz? No, rób taski, bo zaraz przegramy.
A czy, ale, ale, dobra, no zaraz będę robił taski, ale co, ja nie mogę stanąć na chwilę, na dwie minuty? To i tak nie jest na czas.
No, no, jak nie na czas? Impostor zabije zaraz wszystkich i my tasków nie zdążymy i przegramy. Weź się, rób...
No tak, ale ja, ale dobra, ale czy widzisz, że ja jestem impostorem i kogoś rozwaliłem?
O, o, villager. No nie, ale nie robisz tasków, w tym jest problem. Dobra, idę robić taski.
Ale dobra, ale no właśnie, a no, no właśnie, ale ja nikogo nie rozwaliłem, więc nie masz do mnie problemu, mam alibi.
No, dobra, mi chodzi tylko o taski.
Ja stoję w tym miejscu, no.
Rób, rób dalej, no.
Poszedł se. On serio nie widział, ja tu mam ciało, patrzcie. <laughs> On mówi, rób taski, rób taski. Rób taski. Oj, patrz, villager przychodzi. Oni koło mnie przechodzą i nie widzą tego ciała, serio. Oni nie widzą tego ciała, jakie nuby. Ej, bo to tak tam, to, no prawie nie wystaje, nie? Tam nie widać w zasadzie, stoję tak idealnie. Patrzcie, stoję sobie w miejscu, ukrywam ciało, no bo oni nie mo- teraz nie mogą na mnie powiedzieć, bo co na mnie powiedzą, że se stałem? A za, za co oni mnie zgłoszą? Za stanie? <laughs> Za stanie w Among Us się nie zgłasza. <laughs> Dobra, okej, elegancko, stoimy sobie, aż oni się tam pokłócą, aż oni e, tam na kogoś wejdą, nie? Ja na razie sobie stoję. Teraz mam lipę, bo ja, ja nie mogę jakby z tego wyjść. O nie, Alek biegnie.
Ty dalej tu stoisz?
Eee, a co, stać nie mogę? Zabronisz mi?
No rób te taski, prawdopodobnie...
Chyba że ty jesteś impostorem.
Nie.
Ja też nie jestem impostorem, to i co? No.
No ale ty, chyba ty jedyny nie zrobiłeś tasków teraz. No dobra, Jezus.
Nie, robiłem normalnie, a skąd wiesz, że nie zrobiłem tasków?
A wszystkie masz robione? Wszystkie?
No nie, parę mam zrobione, ale a skąd wiesz, że nie mam zrobione tasków, no?
No bo jeszcze pasek zielony na górze nie jest załadowany.
No a skąd wiesz, że ja nie zrobiłem tych, pas, y, tych tasków? Skąd?
No bo stoisz w miejscu, dobra, nie mam czasu.
No ale skąd wiesz, jak ja zrobiłem przed chwilą kilka tasków?
No dobra, czasu nie mam, jeszcze mam taska jednego.
No dobra, no to idź, no. <laughs> On cały czas się przywala do mnie o taski, a ciała nie widzi. <laughs> Ale tu mam, patrzcie. Pu, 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 jest. Dobra, już go zakrywam. <laughs> Dobra, mamy to. Normalnie sprzątały te ciała. O, ktoś zgłosił! Ktoś zgłosił! Villager! <laughs> Ej, ej, ale villager jak mógł zobaczyć?
No róbcie te taski, a nie żeby tutaj...
Villager tego nie zobaczył, przecież ja to ukrywałem. Na kogo on zgłosił? Na kogo? Na kogo? Na kogo? Na kogo on zgłosił? Na kogo? To Alek?
Jak biega... Ale ja nie biegałem za tobą.
Ej, oj, na ciebie, on i na ciebie!
Ej nie, to villager jest. Ej, Smasho, zaufaj mi, to villager.
Ja nie wiem. Ja nie widziałem. E, chociaż czekaj, chociaż nie. E, czekaj, chociaż nie.
No przecież jakbym był impostorem, to bym cię załatwił, nie?
Wi widziałem, a jak Alek przebiegał, przebiegał koło mnie cztery razy i pruł się do mnie o taski. Właśnie, Alek mówił cały czas o taskach i Alek za dużo gada. O, kot napisał.
No ale przecież jakbym chciał cię załatwić, to bym cię załatwił przecież.
Ale ty za dużo gadasz, bo co chwilę mi nawalasz na taski, że ja taski, taski, nie robię taski, nie robię i co?
No bo chcę wygrać tą grę.
No a robiłem, ale skąd wiesz, że nie robiłem tasków? No skąd?
No bo stałeś w miejscu, no lagi masz cały czas, nie wiem, ogarnij ten internet.
Dobra, zgłaszamy kogoś, dawajcie.
No nie, nie mnie!
A ja nie wiem kogo, ja nie zgłaszałem.
No jak villagera, no przecież mówię, no co, zobaczycie sami, okej.
<laughs> Jak oni się prują. Dobra, Alek co poleciał, aniołek co poleciał, nie jest impostorem, ja ukryłem ciała. Ej, dobra, to jest tak mocne z tym ukrywaniem ciał. To jest normalnie nawalone, to jest tak, tak dowalone, że oszuk oszukiwanie jest mocne wtedy, nie? Dobra, i teraz został ostatni kill. Kogo by walnąć? Czekaj, gdzie oni poszli? O, villager se stoi. Czekaj, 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 uwaga, uwaga, uwaga i pół! Jest wygrana! <laughs> Mam victory, easy, easy.
Czekaj, co?
Ale wygrałem, was porobiłem. A nie powiem...
Ale jak ty byłeś?
Ej, słuchajcie, słyszycie mnie? Ej, ale ja, Sebek i Alek, ja yy, tak robiłem fajnie, a nie powiem wam jak, nie będę tego zdradzał. <clears throat> Ja normalnie sobie chodziłem, no co?
No. Dlatego tasków nie robiłeś, już wiem, no.
Ale co tasków nie robiłem? Ja miałem zrobione taski.
Jako impostor?
<laughs> No dawajcie jeszcze raz. No to zobaczmy, kim ja teraz będę. Uwaga, o, dobrze się składa. Jestem crewmate'em, a ktoś jest impostorem i nie wiadomo kto. I teraz, jak zobaczę ciało, to też będę je sprzątał, też będę oszukiwał, a to oni w ogóle się teraz pogubią, nie? Dobra, idziemy teraz tutaj, szukajmy sobie tasków, tak, zróbmy sobie jakieś tam taski, ale udawajmy. Głównie zależy nam, żeby znaleźć ciało, nie? Także sobie poszukajmy, chodźmy na lewą stronę. Dobra, gdzie jakieś ciało by mogło być? W sensie nie wiem, czy teraz impostor walnie, ale ja muszę się dobrze rozglądać na tej mapie po prostu. Wchodzę na kamerę, da na kamerach nikogo nie ma. Idziemy teraz sobie w lewo. W lewo jest villager, tu nikogo nie ma, dobra. Idziemy sobie do góry. Czy teraz szukamy kogokolwiek, nie? Żeby było też ciało i tak dalej. Da, w Med-, w Medbayu też nikogo nie ma.
Róbcie taski.
Idziemy teraz na prawo, kafeteria. No kafeteria, dobra, tutaj nie ma. Okej, no robimy, robimy taski, słyszysz? Robimy. O, jestem.
No cały czas.
Jestem w fotelu. Pum, pum, rozwalam, rozwalam, pum, pum, pum. Robię, robię, robię. O nie, ktoś tam koło mnie przyszedł. Ale, ale lecą te! Wow! Rozwalam, rozwalam. Ale głazy lecą, co ja tutaj nawalam? Co to za taski są dziwne? Ile muszę tego rozwalić, ja się pytam. Rozwaliłem, dobra, mam, ale to było ciężki ten task. No, idziemy sobie tutaj elegancko. Na szyba przebieg sobie. Na, na razie ciała nie widać, co ten impostor robi? Idziemy sobie tutaj w Shieldsach, tu, a tutaj też nikogo nie ma, teraz na lewo. Ty, no nikt nic nie zgłasza? Dziwne. No, idziemy teraz, o tam widziałem kota, ale nie, to nie leżał. No, idziemy sobie do góry, elektryka. Widzę! O nie! To chyba kot. Dobra, dobra. Ej, nie idę zgłosić, nie idę zgłosić, nie idę zgłosić, nie idę zgłosić, dobra. <laughs> Ej, teraz specjalnie zakryję to ciało, czekajcie, bo ja ukryję to ciało. Czekaj, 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 uwaga, idziemy do góry. Dobra, zakrywamy, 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 zakrywamy. <laughs> Czekaj, nie mogą widzieć. Czekaj, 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 muszę dobrze, muszę dobrze stanąć, muszę dobrze stanąć. Ciężko jest stanąć, o nie. Ciężko, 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 ciężko. Czekaj, muszę tak bardziej plecakiem. No, troszeczkę, troszeczkę, uwaga. Ajajaj, troszeczkę wystaje, nie wiem, czy to nie będzie widać. Czekaj, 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 czekaj. O, no nie, no muszę dobrze stanąć, muszę dobrze stanąć. Musimy to dobrze ukryć. Czekaj, skupiam się. No nie, jeszcze troszeczkę wystaje, czemu to wystaje tak? O, teraz, dobra, idealnie, teraz, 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 dobra. <laughs> Zakryte. Dobra, i się stoimy w elektrykalu. Mamy zakryte ciało, jakby sprzątałem to teraz ciało. O, idzie villager, ba. A koło mnie normalnie przeszedł, nie widzi tego. Ej, tego nie widać, serio, oni tego nie widzą. Ej, to jest tak mocne oszukiwanie. Patrz, on koło mnie normalnie przechodzi i nie widzi ciała, widzicie? Normalnie nie widzi tego. Patrz, Sebek.
Co tam działasz?
O, cześć, Sebek. A tu możesz normalnie wejść.
Siema, siema, działaj z tymi taskami, działaj.
No robię, robię, no wej, a idź do góry, zobacz, czy nie masz. U góry możesz to sprawdzić.
Eee, czekaj, ma, nie, nie mam.
Nie masz? <laughs> Lol, dobra.
Nie.
Ja już robię, no. <laughs> On przyszedł koło mnie, tego nie widzi, serio? A to nie jest moje ciało, to nie jest moje ciało, więc ja ryzykuję. Bo to jest ciało...
Ej, ktoś mnie ściga, co jest?
Bo to jest ciało jakiegoś impostora, to nie jest moje, nie? Ja ukrywam jakiegoś. <laughs> Ciekawe, na kogo zgłoszą, nie? Ale na mnie nie, ja stoję w miejscu, no co? Villager zgłosił, zobaczcie! <laughs> Ej, ciekawe, co napisze. Sprawdźmy to. Villager zgłosił. Zgłosił ciało i dwóch nie ma, a ja ukrywałem tylko jedno. Ja ukrywałem...
Ej, ja podejrzewam villagera, nie? Ja klikam na villagera, bo kot za mną chodził, SmileSlow stał w miejscu, a villager, villagera nie widziałem.
Ej, kto to był? Widziałem Sebka. On mówi na Sebka, ten na niego mówi. Ej, dobra, są dwa ciała.
Zgłaszam na villagera. Villager jest tak podejrzany, że panie...
Musimy szybko zgłaszać musimy. No nie wiem.
Kot był koło mnie, nie?
Ja skipuję, ja...
Kot wszystko widział, że ja nic nie zrobiłem, SmileSlow stał w miejscu.
Ej, Sebek, ja skipuję.
Skipujesz? Dobra, wywalamy villagera?
No ja nie wiem, nie widziałem nikogo, ja stałem u... Wiesz, gdzie ja stałem, Sebek, nie?
No wiem, wiem, widziałem cię, że stałeś, no.
Ej, ale w ogóle dwa killa, ja tylko ukrywałem jeden. Eee, lol. Znaczy nie jest impostorem, o nie, ale mam przegibane teraz. Ale to dzięki mnie. Co, tylko nas tyle jest? Trójka nas została?
Ej, nas tylko trzech jest?
O lol, nie, to będzie zbyt mocne. Dobra, musimy już strzelać, kto to jest. Ja szybko będę zgłaszał, nie wiem, kto to może być. Zgłoś, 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 trzy sekundy, trzy sekundy, zgłaszam i strzelamy. Uwaga, pół, dobra, mówcie, mówcie, przyznawajcie się.
Ej, co? Kto, kto był tu impostorem? A co, znalazłeś coś? Nie.
<laughs> Nic nie znalazłem, ale ja muszę strzelać, bo inaczej padniemy. Musimy to teraz strzelać, bo jak tego nie będziemy teraz strzelać, kto jest impostorem, to wtedy padniemy, przegramy wszystko.
To...
Więc mu...
No to ja kota obstawiam. Kot biegał dziwnie, ja kota obstawiam.
Dobra, ej, nie wiem, a czemu mówisz na kota?
No bo kot biegał cały czas, a ty stałeś w miejscu, no teraz gdzieś szedłeś, no ale to nic, nikogo nie rozwaliłeś jakby, nie?
Mi to nie pasuje. Bo albo to musi być ty, albo kot.
A czemu ja?
No nie wiem właśnie, tak się zastanawiam. Ej, muszę widzowie strzelać, nie wiem.
Przecież kot cały czas biegał.
Ale kot gdzie był wtedy?
No, ee, kiedy?
Okej, tak słyszę, to Sebek.
A wtedy co rozwalił e, tego?
To Sebek, to Sebek. Kot, zgłasza na Sebka. Dobra, kit, trafiamy na...
Jak ja? Co wy gadacie za głupoty? Jak to nie byłem ja? Normalnie tutaj kot biegał i wtedy ja, ja uciekałem jeszcze przed nim.
Kot, dawaj, kot też pisze, kot to Sebek. Dobra, uwaga, kto wygra? Proszę państwa. No kot, czemu kot nie zgłosuje? O, zagłosował, dobra, dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Czy to dobrze trafiliśmy?
A czemu na mnie?
Czy dobrze trafiliśmy, czy nie? I... Teraz czy wygraliśmy? Jest! Dobrze! To moje, dobrze, ale go przechytrzyłem, bo nie wiedział, co powiedzieć.
Nie no.
A! Ale ja to strzelałem, ja tylko strzelałem, serio, nie widz...
Strzelaliście.
Wygraliśmy!
Ja nic nie widziałem, serio strzelałem, nic nie widziałem, ale was oszukuję. Dobra, ej, teraz tak normalnie was porobiłem. Lecimy teraz od, ra od razu start. Oho, znowu jestem już drugi raz, dobra, ale im pokrzyżuję plany. To sprzątanie ciała jest idealne, kozackie. No a w takim razie idziemy sobie na dół. Hmm, weźmy sobie, e, poszukajmy zaraz ciała, kto kogo kilnie. Ja nie jestem tym impostorem, więc ja tylko szukam ciała, nie? Taski dla mnie się nie liczą, mogę je robić, ale nie muszę. Dobra, idziemy teraz tutaj, poczekamy, villager, kto jest, tylko żeby ten impostor mnie nie walnął, to jest bardzo ważne. Ja wtedy ukrywam ciało. Dobra, weźmy sobie tutaj. Dobra, robimy liście, robimy liście, liście lecą!
Pszu, wyrzucamy wszystkie liście, liście wyrzucamy. Ej, czemu to się nie ukończyło? Ej, co jest? Wyrzucamy liście, no spadają niech! I teraz? Jest, dobra, ukończone, wszystkie liście spadły. Ej, myślałem, że to mi nie zaliczy. Na drugiego taska mam na dole, ale szukamy jeszcze ciała. W jakim kierunku by mogło być? U góry? Nie ma żadnego ciała, dobra, idziemy teraz na lewą. Tutaj stronę też nikogo nie ma, w medbayu, dobra. Teraz idziemy sobie tutaj, sprawdzamy, gdzie by mogło być. W jakim oto jest villager sobie, tutaj nikogo nie ma. Widzę, tu jest, tu jest. Dobra, dobra, zakrywamy, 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 sprzątamy, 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 sprzątamy. Dobra, okej. Chyba zakryte czy nie? O nie, wystaje trochę. O nie, trzeba dobrze stanąć. O nie, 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 nie. Dobra, tak może być, okej. Chyba nie będzie widać. Chyba czy nie?
E, Działacie, chłopaki, z taskami, czy nie?
Dobra. Przeszli. <laughs> Nie widzą. Nie widzą.
No, Sebek, robię taski, robię.
Nie widzą.
No to dawaj, dawaj, bo słabo, ja tylko dwa chyba zrobiłem, czy jeden.
Ja nie mogę w elektryku zrobić jednego zadania.
Nie widzą. Nie widzieli, nie widzieli X D. Dobra, ukrywam ciało, ale to nie ja rozwaliłem to ciało. <laughs> Ukrywam jakiegoś impostora. Psuję wszystko. Dobra, oni se poszli. Teraz co, ja mam odejść z tego, czy nie? Ale wtedy mogą na nie powiedzieć, że ja w tym miejscu stałem, bo to było ciało, nie? Dobra, wiecie co? Ryzykuję. Idę na dół, idę na dół, idę na dół, ryzykuję. Zostawiam ciało i szybko uciekam. Uciekam, daję na dół i zaraz pójdziemy do tego ciała, chyba że ktoś to zreportuje. Uciekłem od ciała, które ukrywałem. Zaraz tam pójdziemy znowu do, do kamer. Dobra, idziemy sobie tutaj na prawą stronę. Tam mam taska na dole, ja, ja jeszcze nie ominę. I teraz zobaczę, czy tam będzie impostor, kto to rozwalił. Wrócimy tam z powrotem, jestem ciekawy, czy tam ktoś będzie. Tutaj w medbayu niko... O, Alek jest, dobra, musimy uważać. Alek tam był. Shiba przebiegła. Okej, dobra, uważajmy. Przebiegła tędy Shiba. Dobra, idziemy teraz tu. Dwa ciała są! Dwa ciała są! O lol! O nie, dwa ciała! W tym samym miejscu villager chciał... <gasps> Już wiem, jaka tu była historia. Villager chciał y, zgłosić i Shiba jest impostorką, ona przyszła i go rozwaliła. Dwa ciała muszę ukryć, ale nie wiem, czy dam radę. Czekaj, uwaga. Kryjemy dwa ciała teraz, dwa ciała kryjemy. Ale nie wiem, czy dam radę. Czekaj. Dobra, tutaj... Ajajaj, trochę jest nie, trochę nierówno te ciała są. Trochę bardzo nierówno. Dobra, spróbujemy jakoś to ukryć, sprzątać. Dwa ciała. Czekaj, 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 uwaga, idę. O, mocne to jest, ty. Czekaj, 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 czekaj. Yy, no ciężko zakryć, to jest bardzo nierówne, bardzo nierówne. Dobra, teraz musimy tutaj, czekaj. Musimy tutaj stanąć sobie. Próbuję zakryć dwa ciała, ale nie wiem, czy dam radę. To jest zbyt mocne, zbyt O P. Czekaj, czy ja tu dam radę, czy ja dam za radę zakryć, uwaga. Uff, trochę odrobinkę, odrobinkę, odrobinkę. Dobra, teraz wchodzę tak. No krzywo jest, krzywo, nie wiem, czy ktoś to nie... Ja najwyżej zakryję, może nie zobaczą tego. Dobra. Czekaj, o, coś takiego.
Yy, dobra, coś takiego. Nie, nie wiem, czy to będzie sens. Dobra, kryję dwa ciała. Dobra, kryję dwa ciała w taki sposób, może nie zobaczą. Dobra, może, może mam ukryte dwa ciała. Dobra, czekam, aż ktoś tu po prostu przyjdzie. Ukrywam dwa ciała, sprzątnąłem, ale nie wiem, czy to jest realne. Idzie Alek.
E, Smajslow, znowu laga masz?
Cześć, Alek.
E, Sebek, co ty biegasz za mną?
Cześć, Sebek.
Ej, widziałeś to? Sebek biegł za mną, widziałeś to?
Nie biegłem za tobą, tylko biegłem tutaj zobaczyć, czy taska mam, o co ci chodzi.
No ale widziałeś, Smajslow, że on biegł za mną?
Nie biegłem, tu chciałem iść, o co ci chodzi?
Eee.
Ty jesteś poważny.
No idź stąd, łazisz za mną cały czas.
Nic nie łażę, to o co ci chodzi?
No ja na kamerę patrzę. Ej, szyba biegnie.
Alek.
No.
Chodź tu niżej, a ty tego nie widzisz? Patrz na mnie, patrz na mnie teraz. Dobra, dopóki ich nie ma.
No patrzę, no.
Ej, ty tego nie widzisz?
Co widzę?
Ale nie widzisz tego?
Ale co?
Że nie widzisz, w sensie, nie, nie wszystko jest normalnie, tak?
No widzę ciebie, już znowu tasków nie robisz.
Patrz to. Alek, patrz, patrz na mnie, patrz na mnie, widzisz mnie?
Co? No.
<laughs> Ucieka szybko, nie!
Report!
Kto to zreportował? Ej, to on! <laughs> Na mnie teraz zagłosuje, na mnie zagłosuje.
Ale co jest?
To nie byłem ja, przysięgam.
Eee, Smajslow stał, jakby, nie, nie wiem jak to opisać, ale stał w miejscu i powiedział, żebym podszedł do niego, po czym wziął się odsunął i dwa ciała były, były pod nim.
To nie ja, naprawdę, nie uwierzycie mi teraz. Nie uwierzy...
Ale co to z, z w ogóle za tłumaczenie, nie? Najgorsze wytłumaczenie, jakie mogłeś dać.
No ale serio, no.
Tym sposobem głosuję na ciebie, bo kłamiesz jak nie wiem.
No ale on zakrywał ciała.
Tak, zakrywał ciała.
Ale na mnie gada.
No, dwa, pięć, dziesięć ciał.
Ej, słyszycie go Shiba Sebek? O.
No on kłamie, przecież ja to słyszę od razu, że kłamie.
Ej, ej, słyszysz to Shiba?
No ale naprawdę on stał i zakrył ciała, no przecież swoim
Co on mówi?
Tak, zakrył ciała, no.
ciałem, no.
Ej, co on, co on w ogóle powiedział? On powiedział, że ja zakryłem swoim ciałem dwie postacie. To jest śmieszne.
No bo jest impostorem i kłamie, trzeba go zgłosić.
Ja nie kłamię, no Smajslow oszukuje, no.
To jest śmieszne w ogóle.
Kłamiesz, kłamczuch jesteś.
No co śmieszne, no pokazał mi.
To jest śmieszne. Głosujemy na Alka.
No pewnie, że na Alka, no.
<laughs>
To wiadomo już.
Aha.
Ja, ale porobiłem go. Nikt mu w to nie uwierzył. Nikt...
Nie, ja nie gram w tą grę, wychodzę stąd.
Nikt nie uwierzył e, w Alka słowa. Alek powiedział zbyt mocno. Alek mocno, ten impostor nie jest impostorem, Sebek! Nie jest impostorem.
Ej, co jest? Kto to jest impostorem?
Ja wiem, kto to jest impostorem.
Dobra, ja się zdenerwowałem, wychodzę stąd.
To jest Shiba, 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 Shiba. Shiba, to jest Shiba. sto procent. Szybko głos, uważaj! O nie, cię walnie zaraz! Walnie cię, walnie cię, to ona!
Nie, nie walnie, nikt mnie nie walnie, nikt mnie nie walnie.
Uważaj, uważaj, na prawo, na prawo, nie! Dobra, wow! Już myślałem, że cię walnie, to Shiba, to Shiba.
<laughs> Tak, tak, tak.
O i teraz to nie powie, teraz to nie powie.
Na pewno Shiba. Głosujemy SmileSlow, cyk, tutaj już wiem.
Co nie na mnie? To nie ja!
Wszystko Alek mówił prawdę jednak, pomyliłem się.
To nie ja!
Teraz jesteś wyeliminowany.
Nie, teraz na mnie, to nie ja! To nie to Shiba, serio! O nie!
Eliminujemy ciebie.
O nie, a no dobra, Shiba teraz na mnie. Ja na mnie zagłosowali! To nie ja! Co tu się porobiło?
Nara, wygraliśmy, Shiba piąteczka.
Co tu się porobiło, proszę państwa, to nie byłem ja. Zobaczcie, SmileSlow not is Impostor, przegrałeś, Sebek.
Co? Ej, jak to? Przecież to niemożliwe jest.
I Shiba wygrała. Ja oszukiwałem, ukrywałem wam ciała. Przyznam się. <laughs> A wy, widzowie, możecie wejść.
Co? Jak to ukrywałeś?
Słuchajcie, fajna gierka była. Wpadajcie na smileslow kropka p l. Szaliki są dostępne w zestawie promocyjnym, w zestawie zimowym. Szalik oraz czapka to tutaj jest zestaw promocyjny. Wpadajcie, zestaw zimowy, też nawet mam skarpetki. Zobaczcie sobie i widzimy się jutro. Pa, pa!